Wenus może być jednym z najjaśniejszych i najpiękniejszych obiektów na naszym nocnym niebie, ale nie dajcie się zwieść. Nasza najbliższa kosmiczna sąsiadka całkowicie nie nadaje się do życia, przynajmniej takiego jakie znamy. To jedno z najbardziej toksycznych miejsc w całym Układzie Słonecznym. Jednak jak pokazują najnowsze badania, na bardzo wczesnych etapach istnienia planety mogły znajdować się tam oceany wody. Wenus ma pewne uderzające podobieństwa z Ziemią. Obie planety mają bardzo zbliżone do siebie rozmiar, masę i gęstość. Mają bardzo podobny skład i znajdują się od siebie dość niedaleko jak na kosmiczne standardy, a właściwie ich orbity oczywiście znajdują się dość niedaleko. Rodzi to więc pytanie, czy Wenus mogła kiedykolwiek nadawać się do zamieszkania? Nowe badanie planetologów Aleksandry Warren oraz Edwina Kite'a z Uniwersytetu w Chicago wykazało, że jeśli na Wenus panowały kiedyś warunki nadające się do zamieszkania i pozwalające na posiadanie wody w stanie ciekłym na jej powierzchni, to było to bardzo, bardzo, bardzo dawno temu i trwało dość krótki czas, zanim planeta przekształciła się w piekło z potężnym efektem cieplarnianym, jakim jest dzisiaj. W ramach najnowszych badań stworzyli model historii atmosfery Wenus, aby określić tempo i mechanizmy utraty tlenu, co z kolei ujawniło, że jeśli planeta kiedykolwiek miała wodę w stanie ciekłym, to było to możliwe co najmniej trzy miliardy lat temu. Wszystkiemu winien jest ekstremalny efekt cieplarniany. Wenus posiada najgrubszą atmosferę spośród planet skalistych w Układzie Słonecznym. Składa się z ponad dziewięćdziesięciu sześciu procent z dwutlenku węgla, trzech i pół procenta z azotu i śladowej ilości innych gazów, w tym helu i argonu. Ciśnienie atmosferyczne na powierzchni planety wynosi około dziewięćdziesiąt pięć barów, a więc jest w przybliżeniu tyle samo razy większe niż ciśnienie atmosferyczne przy powierzchni Ziemi. Można je porównać do ciśnienia panującego w ziemskich oceanach na głębokości około jednego kilometra. Według pomiarów, które udało się wykonać przy użyciu wysyłanych w kierunku Wenus sond, ciśnienie, jakie panuje na Ziemi na poziomie morza, występuje tam dopiero na wysokości około pięćdziesięciu kilometrów nad powierzchnią. Atmosfera Wenus, podobnie jak ziemska, dzieli się na kilka warstw w zależności od odległości od powierzchni. Jej najważniejszą warstwą jest troposfera. Jest najgęstsza i najmasywniejsza. Zawiera aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent masy całej wenusjańskiej atmosfery. Troposfera obejmuje obszar od samej powierzchni aż do wysokości około sześćdziesięciu pięciu kilometrów. Gęstość powietrza, chociaż oczywiście o powietrzu znanym nam z Ziemi nie ma tutaj absolutnie mowy, wynosi aż sześćdziesiąt siedem kilogramów na metr sześcienny. Jest to wartość pięćdziesiąt sześć razy większa niż gęstość naszego ziemskiego powietrza, którym oddychamy na co dzień. Ciśnienie przy powierzchni jest na tyle wysokie, że dwutlenek węgla występuje tam w stanie nadkrytycznym i pokrywa całą powierzchnię planety. To w połączeniu z gęstymi chmurami, dwutlenkiem siarki i parą wodną odpowiada za występujący na Wenus potężny efekt cieplarniany, niespotykany na żadnej innej planecie Układu Słonecznego.
Napotkać możemy tu nawet deszcze kwasu siarkowego, ale co ciekawe, ze względu na wysoką temperaturę odparowują po drodze i nigdy nie docierają do powierzchni. Jest to tak zwana wirga, czyli opad, który nie dociera do powierzchni, ponieważ sublimuje lub paruje, zanim zdąży opaść. Temperatura, jaka panuje na powierzchni Wenus, sięga prawie czterystu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, to około sto czterdzieści stopni więcej niż temperatura topnienia ołowiu. Panuje tam wyższa temperatura nawet niż na Merkurym, który znajduje się przecież znacznie bliżej Słońca. Wenus rozmiarowo jest bardzo zbliżona do Ziemi. Jej średnica to dziewięćdziesiąt pięć procent średnicy naszej planety i wynosi dwanaście tysięcy sto cztery kilometry. Z kolei jej masa to osiemdziesiąt jeden i pół procent masy Ziemi. Na tym jednak kończy się większość podobieństw, bo warunki na powierzchni różnią się od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni i to bardzo. Ukryta pod gęstymi chmurami powierzchnia była dla nas niedostrzegalna przez bardzo długi czas. Obecnie wiemy już, że w przeciwieństwie do Ziemi czy Marsa, które usiane są kraterami, powierzchnia Wenus jest stosunkowo gładka. Około osiemdziesiąt procent to równiny wulkaniczne. Oto jak teraz wygląda Wenus. Jednak wcześniej w historii Układu Słonecznego, kiedy Słońce było nieco łagodniejsze, Wenus mogła być bardziej przyjazna, z umiarkowanym klimatem, jeziorami i oceanami płynnej wody. Planetolodzy chcą wiedzieć, jak i dlaczego Wenus znalazła się w takim stanie, w jakim jest teraz. Ponieważ Wenus jest tak podobna do Ziemi, opracowanie jej historii może pomóc nam dowiedzieć się, jakie jest prawdopodobieństwo, że nasza rodzima planeta podąża tą samą drogą. Brak tlenu w atmosferze Wenus jest zagadką. Gdyby planeta kiedykolwiek miała ciekły ocean, woda wyparowałaby do atmosfery, gdy Wenus się rozgrzała, rozpadając się na wodór i tlen poprzez fotodysocjację, reakcję chemiczną wywołaną przez światło słoneczne. Wodór wyciekłby w kosmos, ale tlen powinien pozostać. Warren i Kite, chcąc dowiedzieć się, gdzie mógłby podziać się tlen, skonstruowali model oparty na nadającej się do zamieszkania Wenus. Umieścili oceany wodne na powierzchni tej planety, dodali mechanizmy, które mogły przyczynić się do utraty tlenu i poprawili parametry takie jak ilość wody i ramy czasowe, w których woda mogła być tam obecna. Wykonano ponad dziewięćdziesiąt cztery tysiące różnych symulacji i ostatecznie tylko niewielki procent zakończył się sukcesem i pokazał kilka interesujących trendów. Jedną z możliwości jest to, że tlen z Wenus został związany z węglem emitowanym przez wulkany, tworząc dwutlenek węgla. Jednak ten scenariusz wydawał się badaczom mało prawdopodobny. Uważają, że mógłby raczej wyciekać w kosmos, podobnie jak wodór, lub zostać zamaskowany w utleniającej się magmie na powierzchni planety. A oceany musiały wyschnąć nie później niż trzy miliardy lat temu. Aktywność wulkaniczna Wenus w przeszłości mogła być jednak ograniczona przez ilość radioaktywnego argonu wciąż obecnego w atmosferze planety. Ustalając najpierw, jak aktywna wulkanicznie była Wenus w przeszłości, naukowcy byli w stanie oszacować, ile wody mogła mieć planeta. Odpowiedź brzmi, w porównaniu do Ziemi Niewiele. Oceany na Wenus mogły mieć nie więcej niż trzysta metrów głębokości, a to ponad dziesięć razy mniej niż średnia głębokość ziemskich oceanów, wynosząca trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt osiem metrów. Póki co jest to jedynie hipoteza. Symulacje nie potwierdzają jednoznacznie, czy oceany na Wenus faktycznie kiedyś występowały. Jedno jest jednak pewne. Nawet jeśli były, to były znacznie skromniejsze niż na naszej planecie, a warunki sprzyjające życiu mogły występować tam tylko przez bardzo krótki czas. Przez warunki panujące na tej planecie ciężko jest poznać Wenus. Sondy Wenera, które lądowały na jej powierzchni, działały przez raptem kilkadziesiąt minut, o ile w ogóle, ponieważ wysokie ciśnienie, wysoka temperatura oraz bardzo kwasowe środowisko uszkadzały je dość szybko. Więc poznanie tajemnic Wenus powinno być naszym, jednym z naszych kosmicznych priorytetów. Dlatego nie mogę się już doczekać misji na Wenus, które być może odpowiedzą nam na jeszcze więcej pytań. I od razu przypomina mi się film Journey to the Planets albo Voyage to the Planets, tak teraz mi przyszło do głowy właśnie. Film wyprodukowany przez B B C, w którym oglądamy zmagania kilkoro astronautów podróżujących przez Układ Słoneczny. W pewnym momencie docierają oni również do Wenus i lądują na jej powierzchni w pobliżu jednej z sond Wenery i tam mogliśmy oglądać wizualizację tego, jak wygląda atmosfera Wenus na poziomie powierzchni. Te ciężkie gazy, które się tam unosiły, wyglądały dosłownie tak, jakbyśmy patrzyli przez wodę, właśnie przez to, że ta gęstość była tak olbrzymia i załamywała światło. Także brawa dla twórców filmu, którzy uwzględnili nawet takie drobne smaczki, które wpływały na całokształt tego widowiska. Serdecznie polecam wam, żebyście sobie ten film obejrzeli. Jest dostępny, zdaje się, na jakichś platformach streamingowych, z tego co pamiętam. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.